Dzień dobry, witam Państwa. Otwieram 46. nadzwyczajną sesję Rady Gminy. Witam bardzo serdecznie na sesji pana wójta Karola Ponikowskiego. Witam wszystkich radnych, witam pracowników Urzędu Gminy. I stwierdzam na podstawie listy obecności, iż na sesji jest 10 radnych, więc sesja jest prawomocna. Przedstawię teraz porządek obrad 46. sesji Rady Gminy. Punkt pierwszy, otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi, przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci, podjęcie uchwał w sprawie wieloletniej prognozy finansowej, w sprawie zmian w budżecie na rok 2022 i punkt czwarty, zamknięcie sesji. Punkt pierwszy i drugi porządku obrad uważam za zrealizowane i przejdziemy teraz do punktu trzeciego porządku obrad, czyli do podjęcia uchwał. I pierwsza z uchwał jest to uchwała dotycząca zmian w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. I bardzo proszę o panią skarbnik o wyjaśnienia dotyczące tej uchwały.
Dokonano kolejnej zmiany w wieloletniej prognozie finansowej. Zwiększono dochody o kwotę 466 328 zł 40 groszy. Są to dochody bieżące. Dokonano także zwiększenia wydatków bieżących w kwocie 466 328 zł 40 groszy. W wyodrębnionych wydatkach na wynagrodzenie pochodne dokonano zmian. Plan wynagrodzeń po zmianach 12 272 020 zł 7 groszy. Jeżeli chodzi o przedsięwzięcia realizowane w latach 22-26, nie dokonano tutaj żadnych zmian.
To są dodatek węglowy, tak jak.
Tak, tylko
No to jeszcze, to drugie, dobrze.
tak.
Znaczy, jeśli można, oczywiście to. Szanowni Państwo, te zmiany budżetowe zasadniczo dotyczą wypłaty tego dodatku węglowego. Chcemy to jeszcze, stąd również ten tryb usprawiedliwia troszeczkę ten tryb poproszenia Państwa zwołania sesji w trybie nadzwyczajnym, żeby te pieniążki już do mieszkańców naszych jak najszybciej trafiły, bo wiadomo, że gdzieś są potrzebne. Jeśli jestem już przy głosie, to może dwa słowa, bo to też ważne, ponieważ jesteśmy gdzieś za pośrednictwem również transmisji dotyczące dystrybucji węgla również, bo to też pewnie zapewne Państwa interesuje. Otóż takich kilka podstawowych zasad, komu przysługuje tenże węgiel, który będziemy za pośrednictwem Zakładu Gospodarki Komunalnej w Adamowie, czy naszej spółki komunalnej dystrybuować. Oczywiście dotyczy to, przysługują mieszkańcom, którzy mają prawo, nabyli prawo do tak zwanego dodatku węglowego. Także to jest jedno konsekwencja drugiego i od jutra w GOPS-ie w Adamowie będzie można składać, zresztą informowaliśmy również o tym za pomocą naszych czy portali internetowych, czy tych źródeł, no głównie internetowych, bo to jest takie podstawowe źródło dla nas informacji. Od jutra będzie można te wnioski składać, jest zapotrzebowanie. Zakładamy na dwa rodzaje tego węgla, czyli na ten tak zwany węgiel gruby, bo tak to określiło Ministerstwo Aktywów Państwowych, na węgiel gruby i na ekogroszek. Natomiast wiemy, że ten węgiel będzie posiadał certyfikat jakości, natomiast myślę, że ten certyfikat będą wystawiać w przyszłości mieszkańcy, prawda? Czyli ci, którzy ten węgiel kupią i zobaczymy, jak to będzie w praktyce wyglądało, bo to będzie ten właściwy certyfikat jakości, prawda? Czyli taki, jaki on rzeczywiście będzie. Pozostaje mieć nadzieję, że oczywiście będzie to węgiel dobrej jakości. Pracujemy w tym momencie również nad formułą dystrybucji tego węgla bezpośrednio do mieszkańców. Oczywiście 1500 zł cena, tak jak to zresztą w mediach było słychać, 2000 to jest ta cena maksymalna za węgiel. No i od jutra na tych drutach, które są w GOPS-ie w Adamowie, ruszają zapisy na ten węgiel. Półtora roku do 31 grudnia, na dalszą część sezonu grzewczego roku 2023, tego wiosennego drugie.
Półtorej tony.
A jak powiedziałem?
Półtora roku.
Półtorej tony, przepraszam, półtorej tony, no może nie będzie to trwało półtorej roku. Żebym nie powiedział złą godzinę. Natomiast na okres ten wiosenny drugie maksymalnie półtorej tony będzie można dostarczyć do gospodarstwa. Gdyby ktoś chciał również zapoznać się z jakimiś szczegółami, jest taki portal, ale myślę, że bardziej dla nas on jest dostosowany, ciepło, www.cieplo.gov.pl, tam są jakieś zasady dystrybucji tego węgla. Jest zakładka dla samorządów, dla odbiorców. Jest również tam nawet coś takiego jak porównywarka cen, można gdzieś sobie zobaczyć, gdzie również ten opał można kupić. Także tak to w praktyce Tak to w praktyce w tym momencie będzie wyglądało. Może kiedy fizycznie, nie? No bo to też jest,
Właśnie jak to realnie będzie wyglądało? Ludzie składają wniosek i co dalej?
jak to będzie wyglądało. Proszę Państwa, musimy złożyć zapotrzebowanie i tutaj rzeczywiście realne zapotrzebowanie na ten węgiel i tutaj no, głęboko się zastanawiamy nad ilością. Myśmy wstępnie na okres do 31 grudnia do wojewody podali, ale to była taka dosyć luźna deklaracja. Mowa była o 450 tonach do 31 grudnia. Oczekiwane jest teraz od nas, że podamy to zapotrzebowanie na cały okres grzewczy, prawda? Natomiast no, trzeba sobie zdawać sprawę, że też to ma realne przełożenie finansowe. Tak jak dobrze pamiętam, to jest chyba 60 dni na 60 dni jest wystawiana chyba faktura płatności po odbiorze tego węgla. No chcielibyśmy najlepiej, żeby to wyglądało w sposób taki, że ten węgiel odbieramy i na bieżąco za niego z tymi pieniążkami, które otrzymamy, że za niego płacimy. No, liczę na to, że przynajmniej w sporej części tak to się uda, ale to troszeczkę wróżenie z fusów. No na pewno to, co na pewno ludzie, zapotrzebowanie na ten węgiel jest, bo mieszkańcy o niego pytają gdzieś wielokrotnie przechodząc ulicą, to się cały czas o to pyta. Mamy regularne telefony również w tej sprawie. Natomiast no, na pewno, proszę Państwa, również zapotrzebowanie na ten węgiel związane będzie bezpośrednio również z tym, jaki ten produkt fizycznie będzie. No bo jeśli to będzie dobry produkt, to będzie. Ja mogę powiedzieć tyle, proszę Państwa, no czy to też jest oczywiście wróżenie z fusów, to może być jakieś tam moje zdanie, proszę tego ja absolutnie nie traktować jako żadnej wykładni, tylko tak się tak głęboko zastanowimy, czy ten węgiel w przyszłym roku, czy ta cena 2000 jest ceną około 2000 ceną atrakcyjną również w perspektywie, nie wiem, przyszłego roku czy przyszłego sezonu grzewczego, czy ten węgiel będzie w przyszłym roku tańszy? Szczerze, uczciwie wątpię, prawda, że jeśli już zostało do jakiegoś poziomu cenowego doprowadzone, więc pewnie jakoś radykalnie na tym jest mieszkańcy nie stracą. Także to tyle, jeśli chodzi o te informacje. Nie odpowiedziałem jeszcze kiedy, prawda, bo od jutra to jest tak, dajemy zapotrzebowanie na węgiel w ciągu 3 dni ta spółka, która ma nam go dostarczać, ma się do nas odezwać. Pierwotnie byliśmy dopisani do składu w Kutnie, teraz coś się mówi, że tak jakby podskłady były, czyli byśmy odbierali bliżej z Dęblina. Dęblin lub Parczew, no więc tutaj już to oczywiście będzie generowało cenę finalną tego opału transportu, no bo wiadomo, że są to koszty wynikające z transportu i to się również musi w jakiś tam sposób przekładać.
I powiem tak, powiem w ten sposób, że no to, co dostaniemy, to po prostu będziemy brali i wśród mieszkańców starali się rozprzedawać. No powiem tak, nie ma możliwości takiej, że my sobie gdzieś coś wybierzemy. Bierzemy, nie bierzemy. Przypisani jesteśmy w jedno konkretne miejsce, bierzemy, nie bierzemy. Też nie wiemy, bo jeszcze nie wiemy, czy jest, jaki to będzie węgiel, prawda? Wcześniej gdzieś była, ale to w charakterze pogłosek, że był to indonezyjski, ale niewykluczone to będzie węgiel polski. Niewykluczone, także w trakcie i też być może, że jedna dostawa będzie takiego, a następna będzie innego, także tutaj to tak to będzie wyglądało. Ja myślę, że pewnie jeszcze za 2 tygodnie węgla nie będzie. To jeszcze pewnie około dwóch, tak, no realnie patrząc terminowo, pewnie około 2 tygodni. Potrwa dzisiaj z prezesem Miodkowskim rozmawiałem. Ma on pewien pomysł na dystrybucję tego węgla wśród mieszkańców, także tak, żeby tak na bieżąco go dowozić i żeby też jak najmniej leżał na składzie, no bo to dzisiaj, bo dzisiaj to jest drogi towar.
No to właśnie na bieżąco, panie Wiktor, tak.
Bo dzisiaj to jest drogi towar.
Rozumiem, że dobrze by było, żeby mieszkańcy jak najszybciej złożyli w ciągu jednego dni, nie?
Tak, oczywiście, znaczy będziemy, wiadomo, że są możliwości przerobów gdzieś tam w GOPS-ie, ale rzeczywiście, jeśli jest możliwość, to apelujemy o to, żeby jak najszybciej złożyć, dlatego że to jest też dla nas informacja o zapotrzebowaniu na ten surowiec, prawda?
Bo to jak
To jest jasne, no, bo się tak, no to powiem szczerze, no słuchajcie, proszę Państwo, no, jeśli ja zamówię 1000 ton po 2000, no to mamy 2 miliony, tak?
No po półtora byś grucie, panie wójcie, bo
No po półtorej, ale jego tam trzeba przywieźć tak dalej, no mimo wszystko, no to niech to będzie 1 700 000 gdzieś tam, milion,
100 tysięcy, tak. Tak jest, po 2 milionach.
także tak gdzieś o tym mówimy, także no to
Ale to podług złożenia wniosków prosta rzecz, to jest prosta matematyka, tylko ile jest złożonych, tyle jest i na każdego dnia tyle przywiezie, sprzedać każdego dnia.
nie do końca tak można. My musimy to zadeklarować już z pewną dozą przewidywalności, bo żeby tak było, to było fajnie.
No właśnie, a jeszcze temat jeden, kto wyda certyfikat.
Żeby tak było, to by było fajnie.
Skąd to jest? Tak, skąd to będzie certyfikat?
Certyfikat chyba Ministerstwo Aktywów Państwowych albo ci, którzy...
Kto to go wyda? Bo
Ta spółka.
dzisiaj to jest najważniejsza rzecz.
Spółka, która rozprowadza. Ja mówię, no tutaj...
Co się w tym certyfikacie? Będzie certyfikat miał, a węgiel niech będzie.
Znaczy ja to mówię, no do czego, proszę Państwa, do czego zmierzam?
Ja do tego dążę, mówię dalej,
Ja myślę, że prawdziwy
Ja mówię dalej tylko
certyfikat temu węglowi wydadzą nasze piece i mieszkańcy.
Tak, nie, właśnie
I to jest wtedy to będzie prawdziwy certyfikat jakości.
Tylko.
Tak. Znaczy to jest Witosa, no fizycznie, na przykład. Na przykład. Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo za te wyjaśnienia. Czy są jeszcze jakieś zapytania albo uwagi dotyczące tych wyjaśnień?
Wszyscy. Nie wiem.
Pan Majowaka mówiłem.
Nie ma, więc proponuję głosowanie imienne, głosowanie bez głośnego odczytywania uchwały.
Chyba wszystko powiedziałem mniej więcej. To jest znaczy
Babiuch Bożena, Basak Adam, Wiaduń Jarosław,
Jestem za.
Jestem za.
Bujak Krystyna, Cąkała Andrzej nie ma, Cąkała Anna, Dzido Mieczysław, Dzido Robert,
Jestem za.
Za.
Okolian Grzegorz, Kasprzyk Dawid jestem za, Majak Mirosław nie ma, Olek Jerzy, Wachnik Paweł, Więcek Jan.
Jestem za. Jestem za. Jestem za.
Dziękuję bardzo. 12 radnych głosowało za, więc uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej została przyjęta. I druga, ostatnia uchwała dotyczy zmian w budżecie na rok 2022. Tu również bardzo proszę o wyjaśnienia dotyczące tej uchwały.
Tak jak już wójt wspomniał, główne zmiany dokonane w budżecie dotyczą zwiększenia dotacji na wypłaty dodatku dla gospodarstw domowych oraz dodatków węglowych w kwocie 461 667 zł. 16 zł zwiększenie dochodów z Funduszu Pomocy Ukrainie, są to koszty obsługi wypłaty świadczeń i kwota 4636 zł 64 grosze z tytułu dotacji na zadania zlecone z zakresu administracji rządowej. To tyle. Chodziło o te zmiany na wypłatę dodatków.
Tak. Dziękuję bardzo. I również bardzo proszę o głosowanie imienne bez głośnego odczytywania uchwały.
Babiuch Bożena, Basak Adam,
Jestem za.
Jestem za.
Wiaduń Jarosław, Bujak Krystyna, Cąkała Anna, Dzido Mieczysław,
Jestem za.
Za.
Dzido Robert, Okolian Grzegorz,
Za.
Jestem za.
Kasprzyk Dawid jestem za, Olek Jerzy, Wachnik Paweł, Więcek Jan.
Jestem za. Jestem za. Jestem za.
Dziękuję bardzo. 12 radnych głosowało za, więc uchwała w sprawie zmian w budżecie na rok 2022 została przyjęta. Jeszcze tylko taka informacja. Szanowni Państwo, przed nami jest 11 listopada, Narodowe Święto Niepodległości. W związku z tą okazją będą odprawiane msze święte w intencji Ojczyzny o godzinie 10 w Kościele Parafialnym w Adamowie i przy Mogile Żołnierskiej w Helenowie. Serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców na te uroczystości, na te uroczyste msze, jak również apelujemy o to, aby wywiesić nie tylko przed budynkami rządowymi flagi narodowe, jak również przed naszymi posesjami, naszymi domami. W ten sposób oddamy hołd wszystkim walczącym o wolną i niepodległą Polskę. Dziękuję bardzo. I w związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam 46. sesję Rady Gminy i dziękuję wszystkim za przybycie.
Dobrze. Teraz.